Siema, siema, kolejny odcinek z Dubudu.
Jest taka ekipa. Bardzo potężna.
Przywitajcie się.
No ja jestem, siema.
Domino Jachaś.
Potężna ekipa tak zwana.
Pan Kanapka.
Pan Kanapka.
Pan Kanapka się nie odzywa. I cień.
Hello.
<laughs>
Cień.
No kurde, ja cały czas gadałem, a nie, nie słychać mnie.
Nie widzicie mnie. Jestem czarny.
Teraz już nie słychać.
A gadałem wcześniej cały czas, o Jezu.
Przy, przywitaj się, pan Kanapka.
Ale jestem tuched.
Czarna cyganka w grze.
Pan Kanapka, przywitaj się. O nie, nie możesz, nie możesz tak mówić. Teraz, teraz zdejmę mu kanał, no.
Ale o co, co powiedział? Nie, może nie, może nie mówcie, ale...
No, bardzo brzydko.
No, bo ja nie wiem, co on powiedział.
Od... Nie przyznawaj się, co powiedziałeś.
W sumie... No nie mów tego jeszcze raz, no bo kurde ten.
<laughs>
Ale...
Rzucasz mi wyzwanie?
Czy to było zaproszenie do walki?
Ej, ej Shadow. Nie masz psychy powiedzieć to jeszcze raz.
No ale nie mówi się takich ten. No nie, no kurde, no takie rzeczy się ten.
Powiem tak, jak się ten skin nazywa. Wędrowna uzdrowicielka wkracza do akcji.
Claudette Morel.
No ale niech mi ktoś napisze, co on powiedział, bo w sumie ten. A raczej chodzi mi o z ekipy, a nie o czaty, bo też będę musiał to usunąć.
Nie wie. Wywali... Wywalimy z ekipy jak ten.
Ja ci napiszę to na P W, poczekaj.
No to napisz mi. No ale nie można.
No, no cóż, Shadow, no.
Tylko tak.
Ja też napisałem na Discordzie. Mam nadzieję, że nie masz powiadomień.
Mm. No to jeszcze chyba nie jest ten.
Czy mówisz, że czarna cyganka w grze jest bardzo dobra.
No co...
<laughs>
No tak się ten skin nazywa, to nie moja wina.
To w sumie racja.
Mm.
Ej, tu, no, Gen.
No ale też tak to.
O cholera, killer jest u mnie, nie wiem co to jest, ale słyszałem go.
Dobra, chodź, naprawiamy.
Siemanko, Yui.
Siema.
A może jesteś tak naprawdę nie Yui.
O nie, świnia!
Jest świnia!
O nie!
Ała!
Takie świntuszy ta świnia.
<laughs> Ale z niej świnia, haha, badąc. No i co ty robisz?
Z tapetą w łeb.
Dumny jesteś z siebie.
Tak. Hmm.
To co mówicie, że świnia się uświniła, haha, krwią?
Mhm. Czemu na Domino mówią Domino Jachaś? Bo no z tych, jak to się nazywało? Z Kapitana Bomby. Akurat, że Domim to tak Bloody skojarzył po prostu i zmienił go na Domino Jachaś.
Koniec. Dobra, zgubiła mnie jak coś.
Marcin się pyta, sandwich, czy go pamiętasz?
Powiedz jeszcze raz nazwę jego.
Marcin cztery tysiące jeden.
Dobra, goni mnie świnka, także wiecie.
O kurde. Nie no tak, no nie wiem.
<laughs>
Sorry Marcin, ale...
Sorry Marcin, ja ci nie znam.
<laughs> Nie no,
Jesteśmy przyjaciółmi przez pięć lat,
Ale się nie znam.
próbuję sobie skojarzyć.
ale nie chcę przyznaję się do ciebie.
Kurczę, nazwa Marcin, nie wiem, nie wiem, kurczę.
Cześć. Cześć Munio... Municone kropka p l.
A ja jestem za świnią.
O kurde, zepsułem gena.
A ja jestem przed świnią i mnie goni.
Dobra, to ja idę do tego.
Co on robi? Ale szafka Common and Clash normalnie.
No i skąd ona... No ja nie mogę.
Co ona na ciebie ciągnęła?
Ale skąd ona wiedziała, że tam jestem? Pewnie myślała, że to ty.
Memento ci zrobi.
O co chodzi?
Klatkę ci zakłada.
Nie.
O nie.
Nie. No nie.
Memento ci robił. <laughs>
No nie.
Ona nie miała memento.
Nie, nie miała.
Nie. O, szamotanie mi powróciło.
Może mieć Devour Hope, a Devour Hope gwarantuje memento mori.
No, ale i tak.
A ma Devira?
Ku, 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 ku.
Nie chyba.
O.
Chyba idzie do mnie.
Dobra, ogólnie to ona sobie idzie, idzie do korytarza Norwegena.
No ewidentnie idzie do mnie. Idzie do mnie. Dobra, zniszczyła gena i
O.
Biegniesz z nią do mnie, ja tu gena kręcę.
chyba będzie...
Cyk, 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 cyk,
Już nie biegnę.
Idę robić gena.
cyk, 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 cyk. A ja nie wiem, ja chyba muszę iść do tej machiny, bo...
Kurde, zablokowałem się o ścianę, no.
Pułapki zdejmuj, pułapki.
No.
Wiesz, jak się zdejmie pułapkę?
No, pewnie się dowiem. Metodą prób i błędów.
Masz takie skrzynki na biało podświetlone, musisz tam
I tam
A, z, z
podchodzić.
są spisek.
tym. Tym, z tą kukłą.
Tak.
Mhm.
To no, ogarniam.
No serio!
O!
Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię.
Dobra, jest, dobra, dobra, dobra.
Czemu cię nie widzę?
Mnie?
Cześć, Maxik.
Nie no, Eybiego jak leży.
Dzięki.
Mm, no bo ona ma ślepotę tą. Może przez to.
Ale ja, ja nie mam ślepo.
Nie wiem, czy tutaj... Ale no ona ma jak się ten...
Teraz cię widzę, no nie wiem.
Jak się uderzy, to oślepia czy coś tam, nie wiem.
O, idzie do mnie, idzie do mnie, spokojnie, idzie do mnie. Nie, to jest tak, że jak ci założy hełm, to
Nie, ona jak mnie położyła, to dostałem jakąś ślepotę czy coś.
jak ci założyła hełm, mówię ci na sto procent. Nie, nie może mieć takiego takiego.
A, wy już idziecie, to dobra.
Nie wiem, może.
Nie!
Nie mam pojęcia.
O nie, moja, to są moje punkty, moje punkty, no dawaj to no.
Ale świnie dobrą
Ja go
No i założyła
trafiliście.
teabagowałem, ja go ściągam.
mi.
No to, no to co, uleczycie mnie?
Chodź jeszcze.
Czemu w ogóle zrobiliście gena i mi wybucha?
No bo wybuchasz. Przykro mi.
No nie.
Bum.
Powodzenia.
Powodzenia, dzięki! Nie trzeba było.
Kurde.
Cześć, komornik.
Jestem, jestem szybszy od was, mam tylko sandały.
No nie, idzie tu.
Idzie... Gdzie tu?
Ale tu gówniana sytuacja. A ja pikam.
<laughs> Ja pika.
Pomocy.
Pika, pika.
Pika boom.
Pika boom.
Pika, pika,
Pika boom.
Siemanko.
bomba. Psz.
Dobra, zdejmuję pułapkę.
Ej, no co ty? No weź.
Teabaguj go najpierw, potem zdejmuj.
Zdjąłeś? Nie.
Nie, nie zdjąłem.
Ja jeszcze F dwa kiedyś
No co ty robisz?
Nie trafiła mnie.
grałem.
Dobra.
Co tam dzisiaj jadłeś? W sumie dwie bułki zjadłem.
Zdejmuj tą pułapkę, gość. Ej, czemu sandwichowi się nie odpaliła, jak sandwich miał dłużej tą pułapkę, a to by się odpaliła?
Ale ją zdjąłem wcześniej.
Nie wiem.
Cześć.
A B.
Masz świnkę na plecach.
Ja ją zdjąłem i mi założyła jeszcze raz.
No nie, nie idź do mnie, no nie idź do mnie, no o co ci chodzi?
Aha.
Jeszcze mam pułapkę, to jeszcze mnie bijesz, no.
Jak cię gonię, masz pułapkę, to ci się timer nie nalicza.
Ale z niej buli.
No nalicza się, zobacz.
Super, tylko że mam jeszcze trzy do otwarcia, a zostało mi jakieś trzy sekundy.
Będzie pika boom.
No nie, no i...
Pika, pika.
Zdaję mu to z tego czoła, no to teraz musi się trafić. Jeśli to nie jest to, no to ja żegnam.
Przykro mi, A B. Dobra, chodź naprawię.
Okej.
O, jest tu!
Okay. Nie!
Nie spodziewałem się tego.
No nie, to nie to! Na stówę to była tamta!
O, to na to wygląda, jesteśmy.
Unexpected move.
No i dupa, no.
<laughs> Co ty zrobiłeś jej?
<laughs> Nie wiem, ona się tego nie spodziewała chyba, że można być aż tak głupi.
Nie zdążę!
Uciekam, podnoś się.
No nie.
Mm, wracam do ciebie.
Nie!
Papa.
Nie!
Pa, pa, A B. Pa, pa. Oj, przykro mi.
Jestem pewien, że to było tutaj.
Teletubbisie mówią papa.
No nie wierzę.
Sandwich ona się wiesza, tak?
No, zaraz mnie powiesi.
Dobra, to dwóch straciliśmy Shadow, będzie
Mm.
No i nie żyje.
dobrze.
A już sprawdzę tego Marcinka.
A to nie nasza wina, że ich straciliśmy, po prostu byli słabi.
Sorry.
Ja pierdzielę, no.
Bardzo ładny meczyk, podoba mi się. Ale ona, ona była mega confused.
Nie szanuję jej.
Chciałem napisać w Google Eybiak Twitch, a chciał mi poprawić na rybnik Twitch. To jest.
<laughs> Rybnik.
Rybnik? Ach, to też rybnik idź.
<laughs> Potężny rybnik.
Wszyscy go znają.
<laughs> Ej, niech ten Marcinek coś napisze, bo ty już nie robisz.
No, powinno być, że kur- podczas przeszukiwania powinno się ten timer powinien się zatrzymać, bo kurde, to dramat jest jakiś.
Jak podczas mendingu, nie? Jak mendujesz się, to się zatrzymuje. Robisz gena jakieś, Shadow?
To ja szukam hacza. Nie, szukam hacza.
A, a masz klucz?
Mam.
O, jest u mnie, goni mnie.
Była u mnie, zgubiłem ją, więc szukam hacza.
Genialnie.
Genialnie. Wspaniale!
O, widzę cię. Ją też.
Dzięki za follow. Piątka. Dzięki za follow.
Nie trafiła mnie.
Ale ją wziąłeś. Teraz dawaj na, na.
Dawaj ją, dasz radę, uuu.
Weszła w kucaka.
Dawaj. Ale to chyba może być facet, tak coś czuję.
Kurde, za późno.
Chyba że ma cycki, to nie wiem, nie widzę.
Co?
Jezus.
No co?
Co za chłop.
No bo facet też może maskę założyć. Ja oglądałem ten film. <laughs>
O, mam hacza. Domin, mam hacza.
Gdzie jest?
Przy genie obok haka, gdzie w- zrzuciłeś paletę.
Gdzie?
Tam, gdzie zrzuciłeś paletę. O, o, widzę cię. Chodź, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ja zrzuciłem... No, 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 gdzie?
Biegnij, biegnij, biegnij za mną, za mną.
Biegnę.
Biegu, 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 biegu.
Tu jest.
Dawaj, otwieraj.
No i git.
Ej! Easy, nareszcie.
Dobra.
Ej, to we dwóch mogliście?
I tym akcentem kończymy odcinek.
Lol.
Tak.
Elko.
Elko.